Adam budzi się w samym środku nocy, ponieważ strasznie chce mu się pić. No jednak ten krótki odpoczynek pomógł, ponieważ rany odniesione w walce z wilkami już niemal całkowicie się zagoiły. Ale ponieważ cały czas jest ciemno, nasz bohater powraca do łóżka na krótką drzemkę. No i cóż, udało mu się już przetrwać 5 dni. Niestety wyczerpują się jego zapasy pożywienia i dlatego też tego dnia będzie właśnie jego poszukiwał w najbliższej okolicy. No dlatego też Adam podchodzi do stołu rzemieślniczego i wykorzystując zdobyte drewno, a także wnętrzności, wytwarza proste sidła. No bo cóż, poprzedniego dnia w pobliżu rzeki natrafił on na okolicę, która aż roiła się od królików. Tak więc Adam przygotowuje broń i wychodzi na zewnątrz. No i mamy tutaj dość chłodny poranek, nie ma jednak wiatru, a widoczność jest bardzo dobra. No i szczęśliwie nie zauważa on w okolicy żadnych wilków. Dobra, nasz bohater dociera już niemal do rzeki, robi sobie jednak krótki przystanek na niewielki posiłek. No i niestety był to już ostatni kawałek pieczonej dziczyzny. A poza tym wyczerpuje mu się także woda i będzie musiał wkrótce uzupełnić jej zapasy. Adam przechodzi pomiędzy skałami i dociera na niewielką okolicę, w której ostatnio dostrzegł kilka królików. No jednak w tej chwili ich on tutaj nie widzi.
Ale po chwili na jedno z tych niewielkich zwierząt natrafia. No tak więc jest to chyba bardzo dobra okolica, aby zastawić na nie sidła. Adam zastawia je w pewnej odległości od siebie. No i cóż, liczy na to, że kiedy powróci tutaj kolejnego dnia, to będzie mógł pozyskać mięso i futro. No jednak nasz bohater nie chce wracać tą samą drogą, tylko zamierza wspiąć się na pobliskie wzgórze i być może po drugiej stronie natrafi na coś interesującego. No niestety ma on tutaj pewne problemy ze wspinaczką. W końcu jednak dociera na górę, ale po drugiej stronie natrafia on na znajomy widok zamarzniętego jeziora. No i cóż, Adam decyduje się wykorzystać tą okazję, aby rozpalić w piecyku jednej z chat i przetopić nieco śniegu. Niestety pierwsza próba rozpalenia się nie powiodła, a oznacza to kolejną zmarnowaną zapałkę. No jednak za drugim razem się już udaje. No tak więc Adam wytapia 2 litry wody i aby nie tracić zbędnie czasu, tym razem decyduje się na uzdatnienie tej wody poprzez dodanie tabletek. No bo cóż, trwa to zaledwie moment, a efekt jest taki sam jak po przygotowaniu. Niestety zaczął padać śnieg, zrobiło się jednak dużo cieplej. Adam sprawdza także tyły samotnej chaty, no ponieważ ostatnim razem tam nie zaglądał. No ale nic ciekawego tutaj nie znajduje. No i cóż, obserwuje on nabrzeże tego jeziora, no które jest niezwykle strome i chyba nie da się przejść przez te góry na drugą stronę. No i nasz bohater stara się zapamiętać układ tej okolicy i po powrocie do chaty spróbuje narysować mapę. No i właśnie, Adam nie zbadał tej niewielkiej wysepki, która oddziela dwie części jeziora. No i natrafia tutaj na zwłoki,
That'll come in handy.
przy których znajduje pudełko zapałek. Zbiera on także kolejne wodne pałki.
Wdrapuje się także na szczyt, ale nic tutaj nie znajduje. No i ponieważ sidła zostały już zastawione, Adam powraca do schronienia. No niestety po raz kolejny troszkę zgłodniał, dlatego też zjada jadalne łodygi wodnych pałek. No, są one nieco twarde, ale potrafią nasycić. No i Adam powrócił do schronienia w samą porę, no, ponieważ straszliwie zmarzł. No i cóż, Adam po raz kolejny zabiera skórę z szafki i powraca do pracy nad butami z jeleniej skóry. Tym razem decyduje się on sobie pomóc nożem, co powinno tę pracę znacząco przyspieszyć.
I'm gonna need to eat soon.
No i nasz bohater pracował nad tymi butami do samego wieczora i w tym czasie niestety zgłodniał, zachciało mu się strasznie pić, jest także już bardzo wyczerpany. No tak więc Adam zjada batona, a także ostatnie wodne pałki.
I'm too tired to think straight.
Ale szczęśliwie ma on w szafce kilka puszek z pożywieniem. No dlatego też otwiera puszkę z wieprzowiną i fasolą i aby nie tracić czasu na rozpalanie ognia, zjada zawartość na zimno. No jest on już jednak strasznie przemęczony i układa się do snu. Okej, mamy kolejny poranek. No i Adam jak zwykle zaczyna od sporego łyka wody, no która niestety po raz kolejny zaczyna się wyczerpywać. Adam wraca także do pracy nad butami z jeleniej skóry i świetnie, udało mu się w końcu je skończyć. A są to doprawdy doskonałe i niezwykle ciepłe buty. No, bez porównania do tych, które dotychczas miał na sobie. No, dlatego też Adam natychmiast je zakłada i pozyskuje skórę ze swoich starych butów.
Adam rozpala także w piecu. No i niestety tutaj także kolejna próba się nie powiodła. Udaje się jednak za drugim razem. I na śniadanie Adam podgrzewa sobie puszkę z brzoskwiniami i puszkę z fasolą i wieprzowiną. Ma on wielką nadzieję, że znajdzie w sidłach złapaną zwierzynę. No bo cóż, w jego szafce pozostała mu już tylko jedna puszka z pożywieniem. No i ponieważ Adam rozpalił tutaj dość sporej wielkości ogień, przetapia nieco śniegu i wodę tą przygotowuje. Dobra, posiłek zjedzony. I nasz bohater wyrusza na zewnątrz. No i cóż, na zewnątrz mamy bardzo niską temperaturę i mamy tutaj bardzo wyraźny efekt tych niezwykle ciepłych butów. No, gdyby udało mu się także uszyć na przykład kurtkę, czy też rękawiczki, to byłby idealnie wręcz chroniony przed chłodem. No i cóż, być może udałoby się je uszyć z wilczej skóry, czy też z futra królików. Adam powraca do rzeki. No i świetnie, znajduje w sidłach pochwyconego królika. No, tak więc pozyskuje z niego mięso. Nie ma go oczywiście tak dużo jak w przypadku sarny, ale zawsze to coś. Zdejmuje także z niego futro. No i Adam zastawia te same sidła nieco dalej. No i super, drugie sidła także kryją w sobie zdobycz. Adam decyduje się wykorzystać fakt, że jest obecnie w lesie, na poszukiwanie drewna. Pomaga sobie siekierką, dzięki czemu zajmuje mu to tylko chwilę. No, jest on w tej chwili niestety przeciążony. Wchodzi do jednej z chat z przeręblem i rozpala w piecu, tak aby to zdobyczne mięso od razu upiec.
Ale niestety tego mięsa nie było zbyt dużo. No, ponieważ Adam zjadł obydwa zające, a pomimo tego nie jest w pełni nasycony. No tak więc wykorzysta on fakt, że rozpalił tu w piecyku, tak aby złowić nieco ryb. No i super, udało mu się złowić dwie sieje, które natychmiast piecze nad ogniem. Dobra, mamy już wieczór, a więc czas na powrót. A po drugiej stronie jeziora dostrzega on kolejnego wilka. No i szczęśliwie udaje się on w kierunku przeciwnym. Adam powraca do schronienia. No i cóż, ten dzień był z jednej strony sukcesem, ponieważ zdobył pożywienie, ale pozwoliło mu to tylko na przetrwanie. I wraca on do punktu wyjścia, ponieważ nie ma w tej chwili żadnych zapasów. No tak więc nasz wyczerpany bohater powraca na piętro, spędza jeszcze chwilę, aby narysować mapę okolicy i kładzie się spać. Kolejnego dnia będzie musiał po raz kolejny wyruszyć w nieznane.